Co, no, filipińskie smakołyki, czyli świnia w oleju i olej w świni.
But with vinegar, Filipino.
You do that so you don't have to pay for the bottle, yeah? Okej. Gościu pije sobie browara z plastikowego woreczka jak lemoniadę. O godzinie ósmej rano. <laughs> Kto by się przejmował czymkolwiek. Dzisiaj jest jeden z tych dni, że wolałbym dla kogoś pracować niż dla siebie. Wolałbym, żeby ktoś mi powiedział, co mam robić. Wiem, że jakbym poszedł do normalnej pracy, to pewnie po godzinie bym już miał dosyć. No ale akurat mam lekkie zmęczenie materiału, jeśli chodzi o wymyślanie nowych vlogów. Jeździć średnio mi się chce, bo no już dosyć sporo tą Manilę odkryłem. Wiem mniej więcej, czego mogę się spodziewać. Choć ostatnio Malate mnie zaskoczyło negatywnie. Nie byłem jeszcze nigdy tutaj, w tej okolicy. To jest w sumie, no, jakieś pół godziny ode mnie na piechotę. Taka, no, nudna chyba część Manili. Podejrzewam, że to już nie jest Makati, chociaż pewności nie mam. No i stwierdziłem, że wyjdę z domu po prostu z kamerą. Jeżeli nic nie nagram, to przynajmniej zaliczę spacer. A może coś nagram, może coś znajdę. Ta okolica, pomimo że dosyć blisko ode mnie, jest dla mnie taką tajemnicą, no bo w tym kierunku nigdy nie szedłem. Jest to w kierunku Paranaque. Mocno industrialne miejsce, w sensie duże bloki, duże ulice, dużo samochodów, mało fajnych rzeczy. Ogólnie tak jak w fabryce kotłów grzewczych w Legnicy. <laughs> Gdzie ja jestem? O, czekajcie, tu jest ciekawe jakieś miejsce. Bardzo dziwne. Fontanny pod mostem, pod Skywayem, ale jazda. Tego się tutaj nie spodziewałem. W takim miejscu fontanny? Ciekawe. Bardzo dziwne miejsce na fontanny, ale tutaj taki trochę pod Skywayowy park jakby był. Klakierek. Cześć, klakierek. Dobrze, te koty dają się pogłaskać. Cześć. Okej, odkryjmy, odkryjmy, co tam jest. Pierwszy raz tutaj jestem, dziwne miejsce bardzo. Pod Skywayowy paradise taki. Trochę się czuję jak w Matrixie, jak była taka scena, gdzie Morfeusz pokazywał Neo właśnie esencję Matrixa i ludzie w Nowym Jorku tak szli szybko i on tam o kogoś zahaczał, to teraz tak się trochę czuję wśród dużej ilości ludzi tutaj idących do pracy. Nie w Nowym Jorku, tylko w Manili.
Ale tak samo, każdy zalatany jakimiś swoimi sprawami. Ciekawe uczucie. Ciekawe uczucie, strasznie tutaj głośno, ale ogólnie mam takie wrażenie, jakbym był jedyną osobą, której się nie spieszy. A tak to wszyscy są w takim biegu, jak najszybciej, jak najszybciej. Wow, tu jest poziom tej autostrady. No i już jesteśmy po drugiej stronie jakby Skywaya. Ten Skyway jest cały czas nade mną, ale tak mniej więcej to wygląda. Też są fontanny tam dalej. Nigdy tu nie byłem, więc coś nowego odkrywam. Pod tymi highwayami, pod mostami często jest dużo bezdomnych. Tutaj akurat nie widziałem ani jednego. Nie wiem, dlaczego oni wybierają takie miejsca, bo tutaj jest bardzo głośno. Podejrzewam, że dlatego, że nikt się nie przywala o to. Po prostu to są miejsca, gdzie wzrok wielkiego brata nie zagląda, <laughs> bo jest za głośno. Po wyjściu z tej bardzo głośnej przestrzeni podmostowej znalazłem się nagle w jakimś parczku, w którym już jest dosyć cicho. Tu chyba czekają na jakiś autobus. Cisza, spokój, nagle zupełnie inny świat, sto metrów dalej. Szok. Wychodzę z tej dzielnicy, bo jest dobra na spacery, ale do kręcenia vloga to tak średnio, nic tu nie ma. Cisza, spokój. <laughs> Czyli coś, czego potrzebuję, ale nie teraz do vloga. No, czarująca ta Manila. Nagle znalazłem się w zupełnie innym świecie. Jakby wioska w wielkiej metropolii. Szerokie ulice, mały ruch, cisza, spokój, ćwierkające ptaszki, jak nic nie jeździ. Ta część Makati, w ogóle jestem w szoku, że to cały czas jest Makati, ale jest. Myślałem, że to już Pasay, natomiast nazywa się to Magallanes. Także no, najgorsza część Makati, jaką odkryłem do tej pory, to jest właśnie ta. No pod tym względem, że jest taka bardzo industrialna, taka głośna, ciężka, ogromne pojazdy, ciężarówki, pociągi, autobusy, po prostu no nic przyjemnego dla oka i dla ucha. Męczarnia. Wszyscy przechodzą, to przebiegnę też. No i właśnie tutaj przemieszczanie się i poruszanie no dosyć mocno nieprzyjemne, skomplikowane. W wielkich metropoliach to właśnie jest to, że no nie zawsze wiadomo, jak się poruszać i pokonywać takie przeszkody. Ale jakoś się dało. Natomiast no zobaczcie, no na pewno nie jest to miejsce, do którego można by było zabierać turystów na wycieczki i pokazywać im, patrzcie, jaka Manila jest piękna, patrzcie, jakie Makati jest różnorodne.
Tutaj wygląda, jakby się do powodzi przygotowywali. A to drzewa. Drzewa z korzeniami, okej. Ciekawe dlaczego. O co chodzi? Zobaczcie, drzewa powyrywane z korzeniami, ale korzenie są pozawijane w jakieś wielkie worki, tak jakby były przygotowane do tego, żeby je gdzieś przenieść. Mnóstwo takich drzew. A tutaj przeradza się już w jakąś taką, no, slumsową część dzielnicy. Hello, <laughs> daddy. Pani mówi, cześć tatuś. No cześć mamuś, cześć mamuś. Co tu się dzieje? Co to za miejsce? I te ciągnące się skywaye tutaj, niekończące się po prostu i ten hałas. I gościu, który próbuje zarobić trzydzieści groszy, wożąc ludzi rowerem. Słuchajcie, jestem przy sklepie i gościu sobie wziął browara na wynos, żeby nie musieć płacić kaucji za butelkę. You do that so you don't have to pay for the bottle, yeah? Okay. Nice, thank you, thank you. Gościu pije sobie browara z plastikowego woreczka jak lemoniadę. O godzinie ósmej rano. <laughs> Kto by się przejmował czymkolwiek. No ale pierwszy raz jestem tutaj tak długo, w sensie w Azji. Na Filipinach można kupić w takim sklepie papierosy yy, na sztuki, w sensie jednego papierosa lub cztery papierosy. No i jak widać, można również kupić browara na wynos w folii, w woreczku foliowym ze słomką. Takiego patentu jeszcze nie widziałem. Jakoś wszystko mnie drażni, głośno jest strasznie. No cały czas idę przy tym highwayu po prostu i dlatego. To tak jakbym w Polsce przy autostradzie z Legnicy do Wrocławia szedł cały czas i nagrywał vloga. Brakuje mi piaseczku pod stópkami, brakuje mi dżungli, brakuje mi wodospadów, gór, pięknych plaż, prowincji, prowincjonalnych klimatów. Pół roku temu mówiłem, że byłem tą prowincją zmęczony i to była prawda. No teraz już jestem zmęczony metropolią. Też jest to prawda. Już powinienem się zawijać. No ale dwa miesiące zostało.
Więc spróbuję to wykorzystać jakoś w miarę. No i też przeżywam właśnie ten kryzys twórczy. A tak mi się przypomniało, że jak pierwszy raz robiłem challenge ładnych kilka lat temu na Siquijor, gdzie no prawie trzy miesiące codziennych vlogów udało mi się kręcić, no to też miałem pierwszy kryzys gdzieś po jakichś, nie wiem, dwóch miesiącach. No i tam było mi dużo łatwiej, dlatego, bo było wielu bohaterów, tak? Był guest house, co chwilę przyjeżdżali ludzie, miałem wielu znajomych, nie byłem taki sam w tym wszystkim. Arab mi dzisiaj powiedział, że jak będzie chciał go Krzysiek zabrać na imprezę, to mam mu w ryja tak, żeby padł na glebę, nie? Z uśmiechem na twarzy przyjąłem tą propozycję. Zawsze chciałem z***ć Arabowi. <laughs> A teraz? No jest tysiąc razy trudniej właśnie dlatego, że nikogo nie mam, że jestem sam, że chodzę sam, że nie mam za bardzo z kim porozmawiać nawet. Zatrzymila... Zatrzymaliśmy się na chwilę, żeby uzupełnić płyny, które trzeba uzupełniać co jakiś czas. To jest główny uzupełniacz płynów. Zaprosić do vloga. Jak były jakieś osoby, no to były faktycznie w odcinkach i starałem się... Oh my god. To nie jest dobre miejsce do kręcenia vloga, ale spoko dla odmiany. Wyobraźcie sobie tutaj mieszkać. Przy tej autostradzie. Jak tutaj głośno jest. Jesteśmy po godzinie podróży pra prawie. Strasznie długo jechaliśmy. Krzysiek mówił, że nie wie, dlaczego kierowca może się... Wyobraźcie sobie, że tutaj jest ogólnie dwadzieścia pasów mniej więcej. Tu jest sześć, po drugiej stronie jest kolejnych sześć. No i na górze, na Sky Highwayu, po każdej stronie jest przynajmniej cztery lub pięć. Więc w sumie w całej tej drodze jest dwadzieścia lub nawet do dwudziestu pięciu pasów. Kiedyś mi się wydawało, że czteropasmowa autostrada to jest dużo. Raz, dwa, trzy, trzy, raz, dwa, trzy, tak. Trzypasmowa droga może stać się oazą spokoju, bo różnica pomiędzy tą ulicą a tamtymi skywayami. Już wiem, dlaczego przez cztery miesiące mieszkania tutaj ani razu nie byłem w tej okolicy. Po prostu nie ma <laughs> nic tutaj ciekawego, nie warto. Głośno, hałaśliwie, industrialnie, nieprzyjemnie. Także tak mała odległość, jaką można pokonać na piechotę w piętnaście minut, robi ogromną po prostu różnicę w tym, jak wygląda Dana dzielnica i komfort życia. No to są małe jakby powierzchniowo różnice, a ogromne zmiany. Ten wieżowiec, który mijam teraz, zawsze obserwuję ze swojego rooftopu, bo jest dosyć blisko. Na rooftopie oni też mają basen. Pomimo tego, że taki trochę P R L-owski budynek, stary, no tutaj cała ta dzielnica jest w takim stylu. Nawet te budynki takie stare P R L-owskie mają baseny, rooftopy. No i jestem u siebie i praktycznie mój blok za tymi kablami tam, no jest na takiej granicy właśnie. Z tyłu jest totalny hardcore, brud, hałas, a tam już jest spokój, czystość, bogate biznesowe dzielnice. Ara, pokaż, jaką masz koszulkę fajną. Zobaczcie. Arab reprezentuje. Peace. Ostatnia atrakcja dzisiejszego dnia na Boholu. I co, no filipińskie smakołyki, czyli świnia w oleju i olej w świni.